Junghans z grudnia 1928 roku. Skrzynia w bardzo dobrym stanie, bez drewnojada, kompletna. Pionizerki, śliczna kryształowa, fazowana szyba w witrażu. Zegar ze spiralnym biciem. Wybija pełne godziny. Jak i raz na połóweczce jest bicie. Zegar sprawny, mechanizm wyczyszczony, naoliwiony, zegar gotowy do powieszenia. Na ścianie prezentuje się o niebo lepiej. Filmik, jak i zdjęcia nie oddają uroku zegara. Polecam.